że jeżeli będziemy tutaj chcieli mieć wykazane, jakiej, w jakich miesiącach występowały faktury danego roku, no to zacznijmy sobie pisać. Zrobimy sobie, zacznijmy od filtruj. Jako tablicę to chcemy nasze miesiące. Czyli ustawiam się w H dwa, Ctrl Shift strzałka w dół, średnik. Teraz e, wróciłem sobie Ctrl i Backspace jako uwzględnienie, czyli to po czym ma nam sortować, to po latach, bo będziemy sobie chcieli sprawdzić w danym roku, jakie miesiące występowały. Więc ustaw się w G dwa, Ctrl Shift strzałka w dół. OK. Równa się, tu znowu Ctrl Backspace. I teraz równa się V jeden, czyli tutaj będę sobie wpisywał rok i będę chciał, żeby ta funkcja mi wskazywała te miesiące. Zamykam nawias, Enter. OK. Popatrz, mam przefiltrowane tak naprawdę zakres miesięcy, wyświetlony zakres miesięcy, a przefiltrowany przez rok. Żeby trochę to było bardziej czytelne, wpiszę dwa tysiące dwudziesty pierwszy. OK. I tutaj mam te miesiące, które są, były wystawione jakieś faktury z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i one występowały od lipca do grudnia. Ok, no ale mam tutaj duble, nie chciałbym ich mieć, no i też są nieposortowane. Więc teraz będę sobie systematycznie po kolei dodawał kolejne funkcje. Dlatego ustaw się w W jeden po znaku równości, a przed filtruj i będę chciał teraz to posortować, czyli sortuj. Wybieram sobie OK i zamykam nawias na końcu. I już mam posortowane. O, widzisz, nawet czerwiec się pojawił, którego nie zauważyłem, przeoczyłem, czyli od czerwca do grudnia. Super. No, będę chciał jeszcze, żeby były unikatowe, żeby uniknąć dubli. Więc znowu ustawiam się w W jeden po znaku równości, a przed sortuj. Piszę unikatowe, wybieram tabulatorem funkcję, na końcu się ustawiam, zamykam nawias, Enter. OK, już nie mam. No ale co w sytuacji, jeżeli wpiszę sobie dwa tysiące dwudziesty rok, OK, błąd. Czyli pasuje jeszcze obsłużyć ten błąd. No bo tutaj w tym moim zestawieniu nie miałem ani jednej faktury z dwa tysiące dwudziestego roku. Więc dla samej kosmetyki tak naprawdę ustaw się w W jeden, znowu na po znaku równości, a przed unikatowe i użyjemy funkcji jeżeli błąd. Jeżeli błąd, ustaw się na końcu, to tu w cudzysłów brak.
Zamykam nawias, Enter. I teraz, niezależnie jaki rok wybiorę, jeżeli taki, w którym faktury były, to będą mi się wyświetlały miesiące. Jeżeli taki, w którym nie ma, to będę miał informację brak.